Dedłem.
Nie masz flyhacka?
Jaki flyhack, patrz, patrz, patrzcie.
Ej, Kuba, ty miałeś Prota cztery, tak?
Y,
Ej, nagrywasz już?
Tak, nagrywam, nagrywam tego cheatera. O, szlak.
A fly...
Patrz, jak podleciał sobie szybko.
Dobra, jest dwu na chwilę.
A ja ty z głosem nagrywasz, czy bez?
Z głosem.
Mm, nie. Aloha YouTube.
Ej, Maciej, ej, Maciej.
No.
Ja pobrałem Frapsa, nie? I czemu tylko na trzydzieści sekund?
No bo ty nie masz oryginalnego. Kurde, jaki flyhack.
Mówiłem, Smolar, widzisz? Słuchaj się mnie, widzisz?
Ej, Diaksowy mnie bije.
Ej, pomożecie mi?
Prze przegrywam.
O kurde, to jesteśmy w trzech różnych miejscach. Ja Smolara nie widzę i ciebie.
Dedłem go.
<laughs> Ej, zabije mnie, uciekam, dedłem go.
Jaki flyhack, jak poszedł szybko na dół. O, o.
No i będzie banik i admini mają nam oddać kunie.
O kurde, jak mnie ściśnie, no to ja idę od razu do adminów.
Ej, jeszcze raz ich dednąć mamy.
Ja się tam podsadzam, więc łatwo będzie.
O, trochę dużo.
Ej, po pomóż Vaqexowi, pomóż Vaqexowi, idź na nie, idź do niego.
Ej, kurde, pomożecie?
Smolar, idź do niego.